Dzień dobry kochani, witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku oczywiście jedziemy sobie na stajnię, ale póki co witam się z Wami z domku. Chciałam Wam pokazać, jaki outfit sobie dzisiaj naszykowałam. Dzisiaj będzie wyjątkowy outfit w sumie. <laughs> A to wszystko dlatego, że dzisiaj wsiadamy na Blandorka. Wczoraj była u mnie Monia i spontanicznie zrobiła mi trening, czego się totalnie nie spodziewałam, bo Dawid musiał przyjechać po siodło, ogłowie i tak dalej, po wszystko tak naprawdę do domu. I powiem Wam, że było naprawdę bardzo fajnie. Dużo rzeczy zrozumiałam i bardzo ubolewam, że Monia mieszka tak daleko ode mnie, bo naprawdę bardzo chętnie bym z nią trenowała, bo super wszystko tłumaczy i naprawdę bardzo dużo mi rozjaśniła. Później też sama oczywiście wsiadła na Blandorka i miała bardzo pozytywne wrażenia, z czego bardzo się cieszę i myślę, że im bardziej będziemy z Blandorem trenować, tym bardziej się zgramy i będzie naprawdę super. A tymczasem przechodzimy do pokazania Wam outfitu. A tak właśnie prezentuje się mój outfit. Jest on w takim przepięknym butelkowo-zielonym kolorze. Tutaj mamy koszulkę z Chocomile z takim przepięknym logo ze złotymi diamencikami. Do tego leginsy z Eskadrona, bluza z Cavaliero, idealnie <laughs> pasuje kolorystycznie do całego outfitu. I tutaj takie skarpetki z Bossa. A skoro taki outfit, no to muszę jeszcze dobrać czaprak dla konia. Tutaj do koloru dobrałam taki przepiękny zestaw z Eskadrona, z ochraniaczami. Myślę, że na pewno będziemy się świetnie prezentować, a teraz pora się ubrać. Ja już jestem ubrana w mój outfit. Uważam, że ten kolor jest naprawdę świetny i jest to szczerze mówiąc jeden z moich ulubionych kolorów. Naprawdę przepięknie się prezentuje. I chciałam Wam jeszcze pokazać, bo tutaj mam taki przepiękny prezencik. Tak się on prezentuje, na YouTubie Wam go nie pokażę, ale pokażę go oczywiście na moim Instagramie, także koniecznie wpadajcie, bo kiedy już oglądacie ten odcinek, na pewno już go w sumie pokazałam na moim profilu. I koniecznie śledźcie, żeby nic Was nie ominęło, bo tam zawsze wrzucam w sumie wszystko jako pierwsze i na bieżąco. Także jeśli mało Wam mnie na YouTubie, to na pewno tam zobaczycie o wiele, wiele więcej. Ja już jestem na stajni, jestem tutaj z Blandorkiem, przed chwilą go sprowadziłam z padoczku i tutaj, jak możecie zobaczyć, mam w ręku taki oto sznurek i pewnie zastanawiacie się, po co właściwie ten sznurek jest mi potrzebny. Otóż dlatego, że siatka nam się znowu jakoś <laughs> mocniej rozwaliła i po prostu Dawid stwierdził, że zrobi jakby ten ściągacz z tego sznurka, żeby było nam łatwiej, żeby nie było tego trzeba cały czas przeplatać, kombinować, rozplątywać, więc korzystamy sobie z tego, mam nadzieję, że to wszystko się uda, więc pierwsze co zrobimy, to uzupełnimy po prostu siatkę, no i użyjemy tego magicznego sznurka. Dobra, pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi. Otóż chodzi o to, że to wszystko jest totalnie poplątane. Przez to, że sznurek się urwał, Dawid go jakoś poprzewiązywał i teraz wszystko trzeba po prostu przez te sznurki, znaczy przez te kółeczka e, wyciągać, odplątywać to, żeby w ogóle wsadzić siatkę, później robić to samo, żeby to zaplątać. Zaraz Dawid inżynier będzie kombinował ze sznurkiem, żeby to <laughs> jakoś spiąć, a tymczasem ja po prostu te sznurki całkowicie stąd wyjmę. No i, i zmienimy to na ten czerwony nowy sznureczek.
Generalnie sznurek jest już przełożony. Przełożyliśmy go przez wszystkie możliwe tutaj kółeczka i mechanizm działa tak, że łapiemy z obydwu stron. No i wszystko się ładnie ściąga. Teraz chcemy jeszcze zrobić jeden mechanizm, dzięki któremu będziemy mogli mocować to do boksu. Ale to zaraz, najpierw uzupełnimy siatkę. I myślałam, żeby zrobić coś takiego, że tu zrobimy taki supełek. O, zobacz, coś takiego. I tutaj drugi i tu się stworzy takie kółeczko. Dobra, słuchajcie, rozkminiliśmy to tak, że u góry zostanie pierwsza pętelka i to będziemy łapać z tymi sznurkami od siatki i na dole zrobimy drugą pętelkę, żeby łatwiej było zahaczać to o siatkę. Myślę, że <laughs> mega dobrze to jest rozkminione, szczerze mówiąc. Także tutaj są te sznurki dwa, tutaj jest ten karabinczyk i do tego tak naprawdę Dawid tylko będzie podwiesia, podwieszał siatkę od wewnątrz już. Bo zawsze albo musiał przerzucać przez tą kratę od zewnątrz, albo ja musiałam trzymać od wewnątrz i byliśmy generalnie cali w sianie. Dobra, Dawid mówi generalnie, że będzie za nisko, więc będziemy <laughs> musieli coś przekminić. Hi! Hi, <laughs> Nosku. Co byś chciał? Grube rozkminy. Muszę ci pomóc? Dobra, póki co Dawid tą siatkę przywiązał, bo chyba coś poszło nie tak w obliczeniach. Myślę, że przydałby się chyba dodatkowy karabinczyk, jak Dawid mówił, bo wtedy ten karabinczyk złapalibyśmy o to i przypinali do siatki, więc y, generalnie cała konstrukcja jest naprawdę spoko, tylko musimy jeszcze jeden karabinczyk załatwić. Generalnie mam jeszcze jeden karabinczyk na padoku, więc najwyżej później go przyniosę, a tam siatkę zamontuję w jakiś inny sposób, bo tam generalnie nie ma jakoś dużo, w sensie no nie musi się trzymać. Więc jakoś to ogarniemy, a ten drugi karabinczyk po prostu przepniemy tutaj. Ale na razie wisi i jest dobrze, także przymknęłam Blandorka, żeby sobie nie poszedł. My z Dawidem idziemy przynieść sprzęcior, siodło, czaprak, ochraniacze i tak dalej, ogłowie oczywiście. I weźmiemy się za szykowanie smrodka. <laughs> I chyba pójdziemy sobie dzisiaj na zewnętrzny plac, bo widziałam, że nikogo nie ma. Wczoraj też jeździłam na zewnętrznym i było bardzo sympatycznie, także zobaczymy, co to będzie. Chciałam się naszykować przed treningiem i wcześniej założyć sobie czapsy. Jak widzicie, wszystko się udało, ale okazało się, że mam popsutego czapsa. Jak możecie zobaczyć, nie jestem w stanie ekspresem podjechać wyżej, a mianowicie dlatego, że tutaj się rozpruł i mam dziurę. Nie jestem w stanie nic z tym zrobić, także <laughs> powiem Wam szczerze, że ja naprawdę nie mam siły do tych czapsów. Nie wiem jak u Was, ale u mnie z trwałością czapsów jest naprawdę bardzo ciężko. Jak macie jakieś fajne czapsy do polecenia, to możecie dawać mi polecajki w komentarzach. No, wiem, że z oficerkami też jest podobnie, że często się te zamki właśnie psują, więc no jak macie coś godnego polecenia, to proszę o y, <laughs> komentarze na dole. Tymczasem my wyciągamy blandorka. Dobra, słuchajcie, ja zaczynam czyścić już blandorka ładnie z tego całego kurzu. Nie będę w stanie go dzisiaj doczyścić, więc musicie mi wybaczyć, bo chyba się dzisiaj świeżo co wytarzał i jest naprawdę dramat.
Dobra, moje pierwsze wrażenia to takie, że jestem w sumie z nim tutaj pierwszy raz i trochę się boję różnych rzeczy. Yy, bardzo się patrzy, staram się to ogarnąć, żeby jechać go do przodu i całkiem to wychodzi. Jeden raz mi się tylko tak mocniej spłoszył faktycznie, że przebiegł mi kusem po prostu przez środek, ale ogarnięta sytuacja, jest teraz w miarę w porządku. Daję mu teraz chwilkę luziku, żeby trochę rozciągnął szyję, bo dla niego też jest to bardzo ciężkie. On ma naprawdę bardzo słabą kondycję i no, stopniowo musimy ten wysiłek fizyczny po prostu zwiększać. Nie mogę też mu od razu nie wiadomo ile tej pracy dać, bo jemu jest po prostu bardzo ciężko, też się wkurza. On musi się troszkę rozciągnąć, nabrać mięśni i tak dalej, ale i tak chłopak się bardzo stara, jestem z niego bardzo zadowolona, bo patrząc na e, nasze początki, czyli te pierwsze razy, które tak naprawdę na niego wsiadałam, były tragiczne, bo ja jechałam dosłownie bez kierownicy, a teraz już chociaż jako tako e, mam jakąś kontrolę nad nim. E, tak naprawdę dzięki Moni e, bardzo dużo ogarnęłam na tym jednym treningu e, i bardzo mi to pomogło, żeby właśnie mieć e, no, kierownicę już jakąkolwiek i coś zacząć z nim działać, także naprawdę bardzo się cieszę i jestem jej bardzo wdzięczna, bo podczas jednej jazdy naprawdę wytłumaczyła mi bardzo, bardzo dużo. No i słuchajcie, ja już jestem po treningu. Wstępuję Blandorka już z ręki. Opuściłam mu popręg, rozpięłam też na chrapnik, żeby już sobie chłopak odpoczywał. <laughs> No i co? Jakoś dałam radę, nie galopowałam dzisiaj totalnie, bo on dzisiaj był taki podjarany, że konie tam były, te konie na padoku też zresztą troszkę szalały, biegały przez wiatr i latające pastuchy, więc wolałam nie próbować, tym bardziej, że Blandor ma bardzo słabą równowagę jeszcze w galopie i on strasznie pędzi w tym galopie i tak jak wczoraj właśnie galopowałam z Monią, to było naprawdę zawrotne tempo i bardzo ciężko było mi to zwolnić, no bo ja też po przerwie nie jestem w stanie od razu ogarnąć moich mięśni, żeby dobrze usiąść w siodle i go spowolnić. No i nie ułatwia mi to totalnie zadania, więc pojeździłam sobie dzisiaj po prostu w kusie.
Na spokojnie, żeby <laughs> trochę przełamać też moją głowę, że sama mogę wsiąść i wszystko jest w porządku i faktycznie wszystko było w porządku. Nic się nie odwaliło, oprócz tam kilku małych spłoszeń, ale to nic, bo naprawdę było to kontrolowane i bezpieczne. Generalnie mega dobrze mi się na tym koniu jeździ i myślę, że im dalej, tym będzie lepiej. Po prostu te pierwsze <laughs> lekcje chyba muszą być cięższe, żebyśmy my się poznali. Przede wszystkim też, żebym wiedziała, czego ja mogę się po tym koniu spodziewać, no bo wiadomo, my się jeszcze zbyt dobrze nie znamy. Cały czas się siebie uczymy, cały czas uczę się jego zachowań, jak on reaguje na pewne sytuacje. No i wszystko to jest oczywiście proces, ale i tak, i tak uważam, że bardzo dobrze trafiłam, bo jest to bardzo bezpieczny koń, pomimo tego, że czasem potrafi się zbuntować i pokazać, że on nie będzie robił, bo mu się już nie chce, to robi to w miarę w kontrolowany sposób i jest naprawdę przekochanym koniczkiem. Także Dawid teraz go stępuje, on musi teraz porządnie pochodzić, później pójdziemy na stajnię go rozebrać, oczywiście wszystko Wam nagram, no i będziemy musieli mu za jakiś czas wsypać obiadek, jak już sobie odsapnie i odpocznie, żeby nic tam mu się z brzuszkiem nie stało. Ale to wszystko na spokojnie, tymczasem chłopaki się stępują, a my widzimy się już na stajni. Uśmiech. Uśmiech. Super. A jak to ładnie pachnie w ogóle. Blandor generalnie lubi działanie żelu, ale nie bardzo lubi, jak go nakładam, bo mu się nudzi. I generalnie też jest przed obiadem, więc trochę się denerwuje już, bo chciałby zjeść. Jeśli chodzi o kwestię na padoku też, ja na padoku mu zdjęłam siodełko z Dawidem i daliśmy mu się też wytarzać, żeby chłopak po prostu trochę się też zrelaksował, bo widać, że bardzo chciał i bałam się po prostu, że zaraz mi się wyłoży z tym siodłem, więc stwierdziłam, że po prostu mu zdejmiemy, niech się wytarza jak chce i faktycznie się wytarzał, dlatego jest troszkę brudny, <laughs> ale nie będę go już teraz czyścić, wyczyścimy go już po obiadku, jak sobie zje, bo po obiadku chcemy go jeszcze zabrać na trawkę. Za bardzo dobre sprawowanie, zje obiadek, w ten czas ja ogarnę sprzęt i weźmiemy go na trawkę. Blandorek wcina sobie teraz obiadek, a ja korzystając z czasu wyniosłam sobie już sprzęt i teraz wezmę się za robienie pudełeczek. Teraz biorę się oczywiście za wyczyszczenie brudaska, bo tak jak <laughs> mówiłam, no wytarzał się, więc jest troszkę brudny.
Generalnie już ogarnia, ogarnęłam, jak mój koń lubi być czyszczony, żeby się zrelaksował. On woli, jak się go czyści wolno, delikatnie i z taką czułością. I on wtedy spuszcza sobie główkę, chilluje, nie kręci się. I chyba tak musimy się zacząć czyścić. Co, ziomuś? My jesteśmy już z Blandorkiem na trawce. <laughs> Zawsze nosimy i w sumie wozimy w samochodzie ten kocyk, bo jest on naprawdę niezastąpiony w takich sytuacjach. I generalnie Blandora zabieramy teraz codziennie na trawkę tutaj, żeby on się przyzwyczajał już do trawy, bo niedługo wychodzi już na większy padok, więc no, żeby nie było tam jakichś nieprzyjemności, to po prostu powolutku, powolutku coraz dłużej sobie tutaj skubię, żeby po prostu też przyzwyczajał się stopniowo. Oczywiście jak koniki będą wypuszczane, to też będą przyzwyczajane stopniowo, ale tak na wszelki wypadek jeszcze my tutaj kontrolujemy wszystko, żeby wszystko było powolutku, fajnie i żeby nie było żadnych <laughs> komplikacji z tym związanych. Blandorek bardzo lubi tutaj przychodzić, już się tak nauczył, że jak schodzimy ze stajni i idziemy w stronę właśnie tego padoczku trawiastego, to on idzie taki żwawy, bo już jest cały szczęśliwy i dobrze wie tak naprawdę, gdzie idziemy. I fajnie sobie tutaj chilluje, czasem <laughs> też sobie pobryka, jak mu się coś odpali, ale naprawdę fajnie sobie tutaj z nim spędzamy czas. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Koniecznie zostawiajcie łapki do góry, a my widzimy się w kolejnym.